Siemanko, siemanko, w piątek o 19 do paczek trafi już ostatnia drużyna FUTTIES i w tej ostatniej ekipie znajdzie się m.in. ten zawodnik ze zdjęcia, czyli Desiré Doué z PSG, czyli świeżo upieczony zwycięzca Ligi Mistrzów, ale ten ostatni tydzień FUTTIES będzie naprawdę wyjątkowy, ponieważ będziemy mieć aż 6 kart 99 overalla w paczkach, dlatego teoretycznie powinno być troszeczkę łatwiej w tym tygodniu o wypakowanie właśnie tych kart o maksymalnym overallu. Wyciekły już wszystkie karty, które pojawią się w paczkach, czy to w SBC bądź zadaniach i wśród nich będzie jeden Polak, Rodak, także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do FC25? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma mnóstwo świetnych recenzji od graczy na całym świecie i jest polecana przez największych influencerów, a obsługa klienta działa 24 godziny na dobę. Korzystając z kodu KLIP uzyskasz dodatkowe 8% zniżki. W dodatku na U7buy często pojawiają się konkursy, gdzie można wygrać darmowe monety, a przy większych zamówieniach również zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Dlatego jeśli potrzebujesz monet, wejdź na u7buy.com i zgarnij dodatkowe 8% zniżki z moim kodem, link w opisie. A więc zacznijmy od zawodników, którzy pojawią się w paczkach już w ten piątek o 19. Jedną z tych największych gwiazd będzie oczywiście Mohamed Salah, którego można było się spodziewać w końcu, że trafi do ekipy FUTTIES. 99 overalla, 5 playstyli z plusem, 99 tempa, 99 driblingu. Naprawdę karta wygląda przesolidnie. Kolejną kartą będzie ikona Andrea Pirlo, również dostanie overall 99, gdzie ma 99 podań, 99 driblingu. No naprawdę, ta karta również wygląda bardzo, bardzo dobrze. Zresztą w tej grze Pirlo zawsze dobrze się odnajdywał w każdej wersji, także domyślam się, że ta ikona również będzie jedną z lepszych w grze, jeśli chodzi oczywiście o pomocników. Kolejna karta to Cole Palmer, również overall 99, również 5 playstyli z plusem, ma 99 driblingu i podań i tylko 98 strzelania, także jest tutaj <laughs> jakiś powód, żeby dawać mu jakikolwiek styl gry, żeby te strzały ewentualnie troszeczkę podnieść. Mamy oczywiście Doué, o którym już wspominałem. Następne dwie karty o overallu 99 to Beckenbauer, czyli kolejna ikona i to w miarę nowa ikona w tej grze. Oczywiście on już kilka miesięcy jest, czy to w paczkach, czy dostał również specjalne karty, ale tutaj będzie jego po prostu najlepsza wersja możliwa w grze. Będzie mógł grać oczywiście jako środkowy obrońca, pewnie jako defensywny pomocnik również, także on zawsze ma tam kilka opcji do wyboru, chyba nawet środkowego pomocnika też miał, jeśli mnie pamięć nie myli. No i kolejna, już ostatnia karta 99 overalla to Gareth Bale. Gareth Bale w końcu doczekał się karty która no, wygląda po prostu, zobaczcie na te statystyki. 99 tempa, 99 strzelania, 97 podań, 97 dribbling i 5 playstyli z plusem w dodatku 93 fizyczności i nawet sporo defensywy. <laughs> Także tutaj Gareth Bale będzie naprawdę niesamowity. Oczywiście nie będzie łatwo trafić tych kart, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że jest ich aż 6 w paczkach, no to w teorii powinno być to przynajmniej troszeczkę łatwiejsze niż w poprzednich tygodniach. Dalej mamy tutaj Johna Stonesa z Manchesteru City. Tutaj już tylko 98 overalla, 4 playstyle z plusem, statystyki oczywiście już obłędne, jak to w większości kart Futties. Następnie jedziemy tutaj może od lewej. Następnie mamy Thibaut Courtois, czyli jest w końcu jakiś bramkarz, 98 overalla. Statystyki wyglądają oczywiście <laughs> bardzo, bardzo dobrze. Może o tych statystykach już mniej będziemy mówić, ponieważ praktycznie większość kart ma tu wszystko prawie że wymaksowane. Tutaj playstyle są ważniejsze dla bramkarzy. Tutaj dali mu 2 do podań. Dosyć dziwnie, no wolałbym jeden z tych playstyli do podań zamienić na jakiś bramkarski z plusem, ale zobaczymy w praniu, jak to będzie wyglądało. Następnie mamy Roberto Carlosa, również 98 overalla, ale 5 playstyli z plusem. Jestem ciekaw również, jak będzie się spisywał w grze. Oczywiście jest to bardziej taki ofensywny obrońca, tak jak grał w rzeczywistości. Ma tutaj stałe fragmenty w dodatku, oczywiście wiadomo, jego legendarne rzuty wolne. Tak więc Roberto Carlosem będzie można postrzelać sobie właśnie brameczki ze stałych fragmentów. Następnie mamy Bastoniego, 98 overalla, 4 playstyle z plusem. No praktycznie to, co najważniejsze dla obrońcy, to ma prawie że wymaksowane, czyli 98 defensywy i fizyczności. Również całkiem niezły dribbling, tempo również wystarczające. Wystarczy jakaś kotwica i będzie totalnym rzeźnikiem. Następnie 97 overalla ma Zico, 4 playstyle z plusem. Statystyki również wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Troszeczkę wystarczy mu podnieść tempo i będzie na pewno świetnym SPO. Kolejny zawodnik to Woller, czyli niemiecki napastnik, 4 playstyle z plusem. Domyślam się, że będzie leciał w co drugiej naszej paczce z kartą Futties. Kolejny zawodnik to również napastnik, czyli Toney, również 4 playstyle i też domyślam się, że tą kartę również będzie łatwo wypakować. I mamy drugiego bramkarza, czyli Petera Schmeichela. No tutaj dali mu akurat 3 playstyle z plusem do obrony, tych umiejętności bramkarskich oczywiście i jeden playstyle do podań, także jestem sam ciekaw, jak Schmeichel będzie się spisywał. I ostatnie karty na samym dole to Frank Rijkaard, tutaj również 97 overalla. On zazwyczaj może grać również na środku obrony, tutaj wyjściowo oczywiście na SPD. Następnie mamy Morientesa, czyli hiszpańskiego napastnika, również 97 overalla i 4 playstyle z plusem, wymaksowane strzały, także tutaj akurat nic nie trzeba ulepszać. Kolejny zawodnik to Lala, czyli boczny obrońca z Francji, również bardzo często wykorzystywany w różnych wersjach w tej grze.
Kolejna pani to Esther. No to już zaczynamy się tutaj, zaczynają się karty, które pewnie będą lecieć co chwileczkę w naszych paczkach. Kolejny zawodnik to Joe Cole, kolejny lewy obrońca i na koniec mamy panią Payne. Także tak wygląda cała ekipa, która pojawi się już w piątek w paczkach. Mnie naprawdę bardzo cieszy fakt, że mamy aż 6 kart 99, które można trafić. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, ile takich kart już trafiliście do tej pory, jeśli chodzi o Futties oczywiście. No tutaj będzie tych kart aż 6, także mam nadzieję, że będzie łatwiej je wypakować. Przejdźmy do kart, które będzie można odblokować w SBC bądź w zadaniach. Pierwsza karta to, jak sami widzicie, Erling Haaland. Z tego co wiemy, powinien się pojawić w SBC, 5 playstyli z plusem, 98 overalla. No i ta karta pewnie będzie przegięta. 99 strzelania, 96 dribbling. Jedynie właśnie może ten dribbling nas tutaj interesować, jak on będzie w grze się zachowywał, czy nie będzie zbyt klocowaty, ale myślę, że warto tak czy siak będzie go zrobić. Następnie mamy zawodnika z Arsenalu, Lewis-Skelly, czyli bardzo popularny zawodnik, który również gra na kilku pozycjach zazwyczaj w Arsenalu. Tutaj będzie ustawiony na środku pomocy, również 4 playstyle z plusem i naprawdę statystyki <laughs> wykokszone. Najmniej ma strzelania, 94. Kolejny zawodnik to Iñaki Williams, tutaj również napastnik bądź prawy pomocnik z Ligi Hiszpańskiej. Tutaj tempo zazwyczaj jest 99 na jego większości kart specjalnych, także tutaj też nie jest inaczej. 4 playstyle z plusem, w tym 3 do strzelania, także całkiem, całkiem sporo. Następny zawodnik to Camavinga, czyli pomocnik francuski z Realu Madryt. Również ciekawa karta, zwłaszcza że Camavingą grałem bardzo dużo, robiłem sobie jego ewolucję kilka razy i naprawdę zawsze robił robotę w środku pola, ma całkiem fajną sylwetkę w tej grze, tak więc myślę, że Camavingę również warto będzie przetestować, jeżeli szukacie jakiegoś pomocnika. Kolejne 5 kart to Hudson Odoi, angielski pomocnik, tutaj z lewej strony ustawiony, 4 playstyle z plusem, wygląda całkiem, całkiem solidnie. Następnie mamy tutaj Manciniego z Romy, czyli obrońca środkowy, całkiem dobre statystyki, aczkolwiek te playstyle troszeczkę dali mu tak jakby od niechcenia, jedno do górnych podań, drugie do wślizgów. Moim zdaniem ta karta nie będzie jakoś specjalnie przez nas używana i docieramy w końcu do naszego polskiego rodzyneczka, czyli Włodek Smolarek na pozycji napastnika, 4 playstyle z plusem, 99 tempa, 97 driblingu i 97 strzelania. No tutaj niewiele można jeszcze <laughs> ulepszyć w tych statystykach, także myślę, że Smolarkiem na pewno sobie zagram, tak żeby po prostu go przetestować i pocieszyć się jego brameczkami albo przetrzymywać piłkę przez pół meczu przy bocznej <laughs> fladze po prostu, żeby powkurzać przeciwnika. No i ostatnie dwie karty to Makelele, 97 overalla, 4 playstyle, z plusem, typowy środkowy pomocnik defensywny, coś jak Kante, mniej więcej podobna sylwetka, no może tam parę centymetrów ma więcej. No i na koniec będzie jeszcze Rui Costa, również 4 playstyle z plusem, 97 overalla. Tak więc tak wygląda dziewiątka zawodników, których mamy dostać w SBC bądź w zadaniach. Ja się domyślam, że Camavinga i Haaland, czyli te dwie najwyżej ocenione karty, akurat będą w SBC, bo tak zazwyczaj się dzieje. Prawdopodobnie dojdzie też jakaś ikona jeszcze w SBC, bo no, sama jedna ikona tutaj Makelele to dosyć mało. Zazwyczaj dostajemy dwie bądź trzy ikony. Tak więc prawdopodobnie jeszcze w ciągu tygodnia dostaniemy jakieś dodatkowe karty, jakieś będą dodatkowe przecieki. Na pewno to oczywiście na naszym Discordzie o nich poinformujemy. No i na tą chwilę to będzie wszystko z informacji, które wiemy, jakie się pojawią w przyszłym tygodniu. Oczywiście, jeżeli będzie tego więcej, coś nowego wypłynie, to dam znać na naszym Discordzie. Jak jeszcze was tam nie ma, to zapraszam, link jest w opisie. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.